Ile to lat trwało?
Ojej, ja jestem na terenie gminy Piątnica od 2000 roku i już to było. Już to było, czyli to, widzicie Państwo, 20 parę lat. Z tego co wiem, i świętej pamięci wójt Łada i wójt Kozicki podchodził do tego tematu. Jednak nie było jakby takiej decyzji administracyjnej o usunięcie tego składowiska nielegalnych odpadów. Przez ostatnie 2 lata próbowaliśmy rozmawiać z panem, z właścicielem tej nieruchomości, żeby systematycznie wywoził te nieczystości. Jednak to jest choroba, wiecie Państwo, ja też to rozumiem, ale w momencie, kiedy zostało to jakby zagraża już życiu i bezpieczeństwu dzieci, młodzieży czy mieszkańców naszej gminy, no to musieliśmy podjąć wszelkiego rodzaju kroki, aby doprowadzić do wydania tej decyzji o usunięciu tych odpadów. Dlatego też dwukrotnie spotkaliśmy się ze wszystkimi instytucjami, które mogłyby nam pomóc w realizacji tego zadania i tak też zrobiliśmy.
Te odpady trafiają do?
Do instalacji komunalnej. Mamy podpisaną umowę właśnie z wykonawcą, który podstawił, tak jak Państwo widzicie dzisiaj, te kontenery i zostanie to, wyjadą te nieczystości do instalacji komunalnych.
Szacujecie, ile to kosztuje Was?
Nie mamy zielonego pojęcia na razie, jesteśmy przygotowani na to, żeby to usunąć. Będą podstawiane kontenery, na pewno będą to dziesiątki tysięcy złotych.
Mhm. A jak ten pan? No przeżywa na pewno, nie?
Na pewno przeżywa, ja go rozumiem, ale mówię, rozmawialiśmy z nim wielokrotnie, te rozmowy toczą się już 2 lata. Prosiliśmy, chcieliśmy nawet pomóc w tym, żeby jakoś psychologicznie, pomoc psychologiczną, ale niestety nie wyrażał takiej chęci, nie było żadnej współpracy. A mówię, ja jako wójt gminy muszę dbać o zdrowie i bezpieczeństwo mieszkańców, nie tylko takie fizyczne, ale również przeciwpożarowe. Wiemy, że składowane są również materiały budowlane, okna, kamienie, to tego nie będziemy jakby ruszali. Chcemy pozbyć się tylko odpadów, które nie powinny znajdować się na posesji. I mając na względzie mieszkańców, sąsiadów, tak, jest to składowisko różnego rodzaju gryzoni, które mieliśmy zgłoszenia, że chodzą po posesji, tak, dlatego też mając te wszystkie rzeczy na względzie, to taką decyzję podjąłem.